Więc tak, dawno nic nie było o tym. W sumie o tym też, ale o tym kiedy indziej. Od ostatniego filmu zmieniła się jedynie turbosprężarka. Została z takiej malutkiej zmieniona na trochę większą ze zmienną geometrią. <clears throat> Geometria jest ustawiona na sztywno, w pozycji gdzieś mniej więcej w połowie, a ciśnienie doładowania regulowane jest za pomocą zaworu upustowego. Tą konfigurację testuję już od dobrego pół roku, może nawet 8 miesięcy i jak na razie sprawuje się bardzo dobrze. Wbrew opinii zmienna geometria się nie stopiła, ani wirnik się nie ukręcił.